Powiedzieć, co się dzieje fajnego, dobrego u mnie w moim sklepie, ponieważ do piątku, właśnie do piątku jest mega dobra oferta, ponieważ moja firma ma kolejne urodziny i żeby to świętować, to właśnie zrobiłam taką ofertę niepowtarzalną, tak, tylko do końca właśnie piątku, gdzie można sobie kupić za bardzo dobrą cenę dostęp do nagrania z 30-dniowej transformacji. To jest taki program, w którym po prostu się odchudzamy. Jest to bez wymówek, nie? Nie ma tam po prostu biadolenia. Jak się pojawią jakieś wymówki, to my je odcinamy i bierzemy się do roboty, więc to jest bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Można sobie wejść w bio i po prostu nabyć taki program w bardzo dobrej cenie, albo można sobie po prostu na Facebooku wejść w opis tego wydarzenia i można sobie tam bezpośrednio przejść na tą stronę. I mega zachęcam do tego, bo tak jak to już jest program, który ponad rok funkcjonuje i który ma naprawdę bardzo fajne efekty, bo nieraz jakby przechodzimy do takiego etapu, w którym robi się to już któryś raz. To ja już robiłam tego programu kilka, czy nawet kilkanaście edycji, co miesiąc praktycznie jest nowa i w pewnym momencie ja na siebie tak patrzę i tak patrzę, że jest kolejna grupa, że znowu to robię i tak sobie trochę myślę, jejku, może to już jest jakby, może warto jest coś innego wymyśleć, a jednocześnie właśnie Dorotka się pojawiła, bo chciałam znowu o Dorotce powiedzieć. Dorotka jest taką moją gwiazdą, że zrobiłam właśnie z Dorotką ostatnio wywiad, który można sobie też zobaczyć na moim YouTubie, czy wcześniej, we wcześniejszym poście też na pewno go odnaleźć i właśnie w momencie takiego zwątpienia, już pewnego znużenia, gdy właśnie porozmawiałam z Dorotką, która na początku, jak zaczęłyśmy ponad pół roku temu współpracować, miała tych kilogramów nadprogramowych no 20. Tak jak doszłyśmy do tego właśnie z naszej rozmowy, która miała taki niespokojny umysł, którą bolały plecy, nogi, kolana właściwie i która była przez to też bardzo zmęczoną osobą. I teraz przez te pół roku pięknie wdrażała te wszystkie rzeczy, które ja uczę i którymi ja też żyję. I właśnie rozmawiając z nią tak już zupełnie swobodnie właśnie w trakcie tego wywiadu, ona mi opowiedziała, że zrzuciła 20 kilo, słuchajcie, 20 kilo zrzuciła. Medytuje codziennie.
Nie odczuwa już praktycznie żadnych bólów, jeżeli chodzi o kolana, o plecy, ma spokojny umysł, to po prostu to jest taki piękna muzyka dla mojego serducha, że pomimo tego, że ludzie mi mówią, że spamuję, że się za bardzo sprzedaję, że reklamuję się, to ja i tak tego nie słucham, bo wiem, że to naprawdę ludziom pomaga i jestem naprawdę dumna z mojej pracy, jestem dumna z moich podopiecznych, więc to jest przepiękna rzecz. No i teraz już cała ta wymówka, że jest to za drogie, to można ją naprawdę wsadzić sobie do kosza i odmówić, nie wiem, jednego wyjścia do kina po prostu i kupić sobie ten program i zrobić go samodzielnie. Lub jeżeli nie chcesz robić go samodzielnie, a ze mną i z grupą, to zaczynamy w listopadzie kolejną edycję. Jeszcze tego nie ogłaszałam, ale już mogę Wam powiedzieć, tak między nami, bo Wy tu jesteście jako moja taka facebookowa, instagramowa rodzina, więc dowiadujecie się o tym jako pierwsze. I kochani, naprawdę ta fit transformacja, ja to nazwałam też odchudzanie bez wymówek, żeby dokładnie wiedzieć, o co chodzi. To jest taki program, w którym właściwie to teraz 2 razy dziennie się właściwie widujemy, czyli rano i wieczorem, czyli dostaje się w takim fajnym e-booku właśnie nagrania z ostatniej transformacji, można sobie dokładnie zobaczyć, rano jest więcej wiedzy, wieczorem medytujemy. Rano kolejny temat przechodzimy, wieczorem medytujemy, czyli właśnie jest wiedza, są takie strategie do zrobienia, są rzeczy, którymi zajmujesz się praktycznie przez cały dzień, bo nie powiem, że to po prostu samo tak sobie wiecie, że to jest kolejny kurs, który możemy sobie zrobić, w którym nakarmimy naszą głowę, ale nic nie będziemy robić. Nie, w ogóle nie będę mówić, nie będę kłamać, bo tutaj trzeba się spocić, trzeba zrobić trening, trzeba napić się, wypić odpowiednią ilość wody, trzeba też zadbać o to, żeby iść na spacer, żeby usiąść na tyłku i chwilę pomedytować. Więc jest sporo rzeczy do zrobienia, nie musisz tego zrobić od razu wszystkiego, natomiast krok po kroku może się to rozłożyć na dłuższy okres niż 30 dni, ale no, trzeba naprawdę wziąć się do roboty. Ale jest po prostu gwarancja, że jeżeli to zrobimy, jeżeli to zrobisz, to efekty będą fantastyczne i efekty będą długofalowe, bo chodzi jakby ten program jest przez to taki wyjątkowy, że nie jest to tylko taki standardowy program, w którym dbasz o dietę, jesz dietę z kartki, ćwiczysz i te dwie rzeczy ze sobą jakby nachodzą i po prostu jeżeli masz ochotę, jesteś wytrwała, to jesteś w stanie robić to przez raz, dwa, trzy, może 4 miesiące, a później to już rzucasz, bo już nie masz siły i jesteś przemęczona. To jest program bardzo taki całościowy, w którym dbamy o to, żeby się dobrze regenerować, dbamy o to, żeby zarządzać naszym stresem, żeby on nami nie rzucał. Że w momencie, rozmawiamy o tym, że nawet w momencie, gdy widzisz, że jesteś tak zestresowana, jesteś tak przemęczona, że nie masz siły, właśnie do tego, żeby zjeść kolejny posiłek, nie masz siły, żeby iść na kolejny spacer, to kładziesz się spać, pijesz ciepłą, dobrą herbatkę, kładziesz się spać po prostu, dajesz sobie spokój i tego się uczymy, czyli nie ciśniemy na 100% pomimo wszystko, pomimo potężnego na przykład poziomu stresu, pomimo niewyspania, tylko dajesz sobie po prostu przyzwolenie też na to, bo nie możesz tego popsuć, bo ty krok po kroku uczysz się tego, jak podchodzić do siebie jak do najlepszego swojego przyjaciela i żeby dbać o siebie. I w tym właśnie całym dbaniu uważam, że jest najlepsza metoda i dzięki tylko temu jesteśmy w stanie osiągnąć efekty długofalowo, a nie na miesiąc, dwa. Nie? A później się obrażamy na siebie i jesteśmy po prostu złe na siebie i na całą dietę i na wszystkich po prostu ludzi naokoło. Nie, bo to jest kwestia w tobie. To w tobie my chcemy i jak mówię bezpośrednio do ciebie, natomiast ja sama wiem, że to jest największa praca taka wewnętrzna, żeby zmienić sobie, nakarmić trochę tą naszą głowę, nauczyć się tego, dlaczego jest to ważne, ale też, żeby codziennie wdrażać i krok po kroku uczyć się tego, że warto jest monitorować to, co jesz, warto jest ruszać tyłek na spacer, warto jest ćwiczyć siłowo, warto jest też dbać o rytm dobowy. Zaraz Wam opowiem o moim ostrym wyzwaniu, które będę robić od listopada. Już po prostu głowa mnie boli, jak myślę o tym, bo to będzie ciężka rzecz do zrobienia, ale tylko jeszcze dokończę właśnie to, dlaczego jest to warto robić. I to jest naprawdę rzecz taka innowacyjna na polskim rynku i o tym właśnie piszę książkę i o tym też będzie z czasem, będę Wam więcej jeszcze opowiadać. Natomiast no, są potwierdzone, jest to potwierdzone w nauce, jest to potwierdzone, przetestowane na mnie, na moich podopiecznych, mega działa. Tylko trzeba się do tego stawić. Trzeba sobie powiedzieć, że ja i moje zdrowie jest dla mnie ważne. I nie jest to tylko frazes, tylko rzeczywiście tak żyjemy. Ze szczerością, z taką odpowiedzialnością, jak dorosły człowiek. Tak. Ogień. Dobra. Więc zapraszam. spektrumrozwoju.pl. Link znajduje się w bio, na Instagramie, link znajduje się na Facebooku, w opisie tego live'a. Zapraszam, wpadajcie, kupujcie, enjoy yourself, naprawdę warto i to jest ograniczone, bo tylko do końca piątku będzie taka możliwość. Później będzie już, będę po prostu zbierać grupę na listopadową transformację, więc to się skończy ta oferta, więc warto naprawdę korzystać. Mega, mega mocny produkt, warto, kupujemy, kupujemy dla siebie, dla siostry, dla brata, dla mamy, dla taty, dla kogo chcecie. Można to po prostu pobrać, wysłać bliskiej osobie, czy polecić komuś bliskiemu, naprawdę zmienia życie.